Myślę, ta dobroć biskupa Adama była właśnie dobrocią przyjmującą człowieka. To przyjmowanie ludzi, to otwarcie na ludzi miało w jego życiu wiele wymiarów. Myślę, że wielu z nas tego doświadczało w takiej formie najprostszej. Jak on sobie cenił bardzo każde odwiedziny. Aż się każdy odwiedzający czuł zażenowany. Przychodziłeś do niego, biskup Adam robił wrażenie kogoś, kto przeżywa najważniejszy dzień w życiu. To spotkanie będę pamiętał wiele, wiele lat. Tak mówił. Jestem bardzo szczęśliwy, jakie to ważne, jak się cieszę. Każde spotkanie było dla niego wydarzeniem. Dokąd mógł, zawsze wchodził w rozmowę, w dialog, wykazywał tak piękną zdolność słuchania. Ten taki najbardziej prywatny wymiar tej otwartości na człowieka jest przepiękny, ale on sięgał dalej, dalej i dalej. Przeglądając teczkę księdza biskupa Adama, odkrywałem rzeczy, o których nie miałem bladego pojęcia. Na przykład to, że jeśli dobrze naliczyłem, czterokrotnie był z odwiedzinami w Taizé. W Taizé, a więc w tym miejscu, które jest jakimś wyjątkowym sercem Kościoła przeżywającego ekumenizm, doświadczającego przy wszystkich podziałach, ranach, bólach, doświadczającego jedności. Pierwszy raz biskup Adam pojechał do Taizé w roku 70. Ostatni raz w roku 81. Jeździł tam dlatego, że dialog ekumeniczny był mu bliski i bardzo bliska była mu młodzież, która się tam spotyka. Drugi z tych pobytów w roku 74 był zatytułowany Jadę na Sobór Młodych do Taizé.
Kiedy przyglądamy się środowiskom, w których biskup Adam był najbardziej czynny, to widać, jak to są środowiska wymagające właśnie wielkiej otwartości. Studenci, był duszpasterzem akademickim w różnych miejscach, ale też diecezjalnym duszpasterzem akademickim. Młodzież, nauczyciele, środowiska twórcze i to środowisko, z którym najczęściej go wszyscy łączą, bo jest tak bardzo był kompetentny i ważny w tej dziedzinie. Całe środowisko dziennikarzy, świat mediów. Przecież każde z tych środowisk wymaga bardziej niż inne wielkiej otwartości, zdolności mierzenia się także z krytyką, z innymi poglądami. On to w sobie miał i też dla tych środowisk się uczył. Jest bardzo piękne to, kiedy się odtwarza pierwsze lata jego kapłaństwa, jaka w nim była ciągle gotowość, taka pasja poznawania zupełnie innych, tu nieznanych form duszpasterstwa, bycia z ludźmi, więc właśnie to Taizé, ale także podróż do Belgii, żeby spotkać się ze wspólnotą Lumen Vitae. Ktoś słyszał o tej wspólnocie? A już naprawdę taka wiadomość w pierwszej chwili zaskakująca. Jego pierwszy wyjazd taki z poszukiwaniem inspiracji duszpasterskich był do NRD. Rozpytywałem się wczoraj, czy ktoś wie, czego biskup Adam twórczego w duszpasterstwie szukał w NRD. I odpowiedź była taka, że szukał wspólnot, które podejmowały modlitwę ekspiacyjną, pokutną i działania ekspiacyjne, pokutne za II wojnę światową. Dla tych wszystkich, którym się wydaje, że skończą 6 czy nawet 7 lat formacji seminaryjnej i są gotowymi i pełnymi do duszpasterzowania, to biskup Adam stoi przed nami dzisiaj i mówi: przypatrz się mnie. Wyjście z seminarium, święcenia niczego nie kończą, dopiero otwierają cały czas wielkiej formacji, wielkiej twórczości, słuchania innych, podglądania innych.